Dzisiaj jest czternastego sierpnia, w Polsce jest trzynastego. Tak dla przypomnienia. No, przyjechaliśmy do Tomtoru. W tej chwili segregujemy konkretne rzeczy na wyprawę, bo tego jest sporo i możemy tylko wziąć najpotrzebniejsze rzeczy. Na co zostaje w samochodzie, jedzie z powrotem, co zostaje na wyprawę, oddzielamy. Mieszkamy w Tomtorze, wynajętym domu. Ciężka sprawa przesegregować, co mamy zabrać, a co zostawić. Możemy zabrać tylko najpotrzebniejsze rzeczy, bo do przeprawy jest sto sześćdziesiąt kilometrów, trzeba iść pieszo, a potem wszystko spakować na pontony, na ponton i płyniemy dalej jeszcze czterysta kilometrów, do pięciuset może nawet. Teraz trzeba wszystko tak posegregować, żeby było wystarczająco na całą podróż rzeką i przeprawę pieszą.
To dzisiaj mamy trzynastego sierpnia dwa tysiące dwunastego, przygotowania do spływu rzeką Delkiu, Ochockaja i później Ochotą, łącznie prawie pięćset kilometrów. No, Krzysiek tutaj pompuje ponton. Nasz ponton to jest bardzo ważna rzecz. On uratuje nam prawdopodobnie życie. Jeśli przetrwa oczywiście.
Бери, бери, будешь?
Witia i Jekaterina, którzy nam pomagali w organizowaniu przejścia i przepłynięcia Ochoty, dostają prezenty. Jurek dzieli prezentami.
Jeszcze лезь, лезь. A!
A teraz troszkę o naszej bazie przed wyprawą pieszo-pontonową do Ochocka. Zamieszkaliśmy w domu i to jest nasza baza. Tu pokażę, że parę ujęć, gdzie mieszkamy i jak żyjemy przez te kilka dni, które się przygotowujemy do wyprawy pieszo-pontonowej. Tu się wchodzi. To jest mieszkanie, dom prywatny, nam udostępniony do piątku, bo w piątek na pewno już stąd wyjedziemy. Tutaj kuchnia.
Weź jeszcze sobie łyżkę.
Główny kucharz Jerzy Romejko gotował zupę z gwoździa. Jednocześnie pokażę, jak ludzie żyją na dalekiej Syberii w Tomtorze.
Skromne mieszkanie w tych trudnych warunkach, gdzie mróz dochodzi do siedemdziesięciu stopni, a średnio jest pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. No to jest wszystko w tej chwili rozwalone, bo to nasze rzeczy. Tutaj takiego bałaganu oczywiście nie było. No my żeśmy tu zrobili, no bo musimy się przekształcić z tych dziesiątek kilogramów zbędnego bagażu na bagaż, który jest niezbędny do naszej wyprawy. Zapewne każdego interesuje, jak ogrzewa się te domy. No jest w każdym pokoju cała prawie ściana kaloryferów. W Tomtorze mają centralną taką kotłownię, gdzie są domy popodłączane. Indywidualnie jeszcze się dogrzewa piecykami. Jak widać, to jest duże mieszkanie ludzi, którzy tu są troszkę bardziej majętni. Z pół domu dużego. No, my żeśmy ten bałaganik zrobili, to trzeba się do tego przyznać. No, tu korytarz, łazienka. No tak wygląda, bo ona jest w trakcie remontu. Widać, że już jest kładzona płytka nowa. No to są zapasy, zapasy wódki, paliwa, to jest energetyczne, dietetyczne i energetyczne. A to jest pies właścicieli, który tu nam towarzyszy stale. Siedzi czy leży w wejściu i trzeba go omijać. W ogóle nie przejmuje tym, że trzeba przechodzić. Jestem w Tomtorze, przyjechaliśmy do muzeum. W tym muzeum skromnym takie ciekawostki z rejonu Omjakonu, Tomtoru. I takie o pisarzach i uczonych.
Дальше куда, Magadan?
Нет, они дальше идут с этой, с Петей Громовым на, через перевал и на речку, и на Okhock на лодке плавать. плавать.
Tu w okolicy Tomtoru znaleziono kości, czaszkę z kłem nosorożca. Ogromny nosorożec. Czyli tu musiała być jakaś dżungla.
W tym miejscu stała cerkiew. Tu na środku, po bokach były groby i groby zostały otoczone płotkiem, by nie deptano. Najzimniejsze miejsce na kuli ziemskiej, gdzie żyje człowiek. dwa tysiące czterysta ludzi żyje w Tomtorze. Zimą pięćdziesiąt pięćdziesiąt pięć stopni średnio. Szkoła sportowa.
Такое стойкое, такое жизнелюбивое, как люди севера. И мы там вот именно к таким качествам себя приближали, испытывая все эти трудности ГУЛАГа.
Нет, Это иголки.
Не берут, да? А, а, молча.
Да, да.
Молча.
Устная речь. Хороший музей, да?
Мэри, вот это большое сердце, которое ты дала, это все, не, ну ничего у нас ну, не, не имеет. Берите тоже сердце из Польши. Не? Мы знаем, что этот много, много, это тоже наша история. Очень много людей, мы знаем, погибло от наших поляков. И нам очень приятно, как такая, но такая Мария, но это есть такая, что и так хорошо делаете.
Очень хорошо, Ой, спасибо.
Берите что-нибудь. Что-нибудь
Дайте я
Jutro ruszamy w trasę pieszo-pontonową. Ostatnie zaopatrzenie. Kupujemy ziemniaki, chleb, cebulę, słoninę, czosnek. Tu jest sklep. To boczek, słonina.
Картошка у вас есть? Нет. Нет картошки. Витя, а когда мы покупим э,
Sklepik w Tomtorze.
Картошку?
Записывает.
Bierze Jurek aż dziesięć chlebów. Dla mnie to troszkę za dużo, no ale co ja mogę? Ja tu tylko wykonuję polecenia.
No tak влезет, смотри.
Oczywiście cebula.
To jest poczta.
Когда у людей есть денежки,
Да.
Ale kartek nie ma.
тратят.
Jurek to stempluje.
Вот тебе.
Zwykłe jakieś takie na święta.
Так, три сколько? Раз, два, три, четыре же было вроде.
Да.
Сорок.
На МТС тоже, да?
О, да.
Для вас это для tego, это для вас все.
Лариса, пишите. И на МТС тоже, и на Мегафон тоже.
Это для остальные вам.
Да.
Dzisiaj jest osiemnastego sierpień. Mieliśmy ruszać w rafting. Niestety dwudniowe ostre opady, nienormalne jak na te warunki, tak mi tu mówią miejscowi, spowodowały, że jest dużo wody. Nasi y, przyjaciele, którzy odstawiają samochód do Jakucka, też mają problem. Zniszczyło się jedno koło i musimy czekać, aż troszkę woda opadnie. Może dzisiaj po południu ruszymy. W odległości od nas jest rzeka Kujdusyn, gdzie wczoraj byliśmy. Jest około półtora kilometra i stąd słychać ten nurt. Wszystko zalane. Wszędzie woda płynie. Z takich maleńkich strumyczków gdzieś, które są sto metrów stąd, porobiły się na okolicznych drogach rzeki. Tu wczoraj spacerowaliśmy suchą nogą, a jest rzeka. A my tutaj przygotowaliśmy wszystko na rafting. Cztery beczki, cztery wory, takie jak tutaj kolega pakuje. No i czekamy na transport. Tak, także
Krzysiek, cebulkę wyjąłeś jakąś?
motocykliści z Norwegii wyruszają, jadą okrężną drogą, bo w tej chwili normalnie naszą drogą, tą co tu jesteśmy, nie jesteśmy w stanie tam przyjechać, oni tak samo. Pogoda się zrobiła dobra. Właśnie Witia nas odwozi sześćdziesiąt kilometrów do miejsca, gdzie będziemy mogli zrobić pieszą podróż około sto sześćdziesiąt kilometrów, a potem jedziemy.
Odwróć się.
To może na tych głębinach większe siedzą, nie? A wtedy, wtedy trzeba by kurczę metodę zrobić taką, że wiesz, no małego konia będzie
Patrz.
Rozpoczynamy spływ.
dużo.
Oczywiście, na żywcu.
Te samochody łazy tu funkcjonują. dwa i pół tysiąca centymetrów pojemności. Jedyna wada to dużo chłapią paliwa, siedemnaście litrów.
Dojechaliśmy do Juczugej i stąd będziemy szli pieszo sto sześćdziesiąt kilometrów do przełęczy.
А лучше озеро э, на, на реку или на реку?
Za przełęczą wsiadamy w ponton i płyniemy do Morza Ochockiego rzeką Ochotą.
На лучше на озеро чи лучше на реку?
Вот такие.
Ага, ну.
To najbardziej pomocny człowiek,
И уху варишь, о, вкуснятина.
Да.
Сам лучшая уха из окуня, даже лучше, чем с хариуса и
który nam wiele rzeczy
Я знаю, я
других, да, да.
przyspieszył.
знаю, знаю. Ну.
Ты сам знаешь, если рыбак,
Да. My ta na Szweden, no jak widzisz, to лучше, лучше ucha z okoniem.
да, да.
Картошки немножко, marchewkę, u, очень вкусно.
Bo
Очень вкусно.
Еще не с крупного, а главное вот с мелкого, вот с такого. А с такого уже не то.
Да? Да.
Такое жарить хорошо.
Мелко, мелко.
Да, с мелкого.
Мелко. Это так мелко очень еще лучше.
Еще лучше. Ну, три крючка цепляешь, да, вот кидаешь, сразу три ловится.
Да, но три, no, на крючок.
Да, вот там. Вот те, где я говорил, это глубокое место, под, вот, вот там.
Да, на кру, три крючок и три.
Да, три штуки, три штуки, да, да.
<laughs> Вот хорошо.
przyjechaliśmy do Juczugieja. Juczugej to po jakucku znaczy haroszo, dobrze. To jest mała miejscowość. Rozładowaliśmy samochód. Te rzeczy jadą dalej z nami na rzekę.
W motorze? Mhm. Ja je w garach.
Jesteśmy w domu Fiedzi, który będzie nas prowadził do przeprawy do rzeki.
W górach.
Чай, да? Чай.
Mam ubrany na nogę jakucki but.
No, очень, очень в чем дело, ну?
To jest filc. Te, w tych butach można chodzić, można chodzić przy czterdziestostopniowym mrozie.
Ну.
No ale ja ich nie mogę nosić w Polsce, bo to tylko na suchy śnieg.
О. Давай, давай, снимай.
A, a wygodne. Super wygodne. Mięciutkie. A to żona Fiedi, który będzie nas prowadził na start do spływu
О, хорошо, хорошо. Это тяжелый, тяжелый. Угу.
pontonem. Idziemy na łowienie ryb, tak zwaną rybałkę. Przepiękne miejsce.
Coś nie wychodzi to rybaczenie na rzece. Może za wcześnie.
Ty, nie haczy nawet Tamary.
No. To, to można iść magazyn odkryty?
Частный, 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 здравствуйте.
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 Это частный магазин есть открыт или нет?
До шести работает магазин единственный, да? Ну, я сейчас ее попрошу, она тут рядом живет, вам откроет.
И значит, да? О, хорошо.
Хорошо, вы тут постойте, я
Да, да,
Если можно.
попрошу ее.
да, конечно. Да. Надо попросить.
Спасибо.
Надо попросить. То ли были, а Tomtor не хороший, вы у вас лучше.
Не, у нас маленький поселок, да?
Поселок хороший, да.
И вот потихонечку, короче, новые дома, дома делает.
Да? Да. Да. Ага.
Jurek kupił dzieciom prezenciki.